Mateusz, wygrywamy kolejne derby, tym razem w Tychach. Prośba o twoją opinię na temat dzisiejszego spotkania.
Znaczy, na pewno był to ciężki, wyrównany mecz, taki staraliśmy się zagrać swój hokej i jakby to się udało, tak? Wygraliśmy i to jest dla nas najważniejsze.
Jaki był klucz dzisiaj, bo na początku trzeciej tercji udało się wyjść na prowadzenie trzybramkowe, potem troszkę nerwowości i też dwukrotnie Tyszanie zmniejszali tą stratę.
No to wiadomo, tak to jest w hokeju, tak? Trzeba być zawsze skoncentrowanym i jakby grać do końca i my mieliśmy na ten mecz dzisiaj swój plan. No i jak widać zadziałał, tak? Jakby to jest tylko kolejny mecz, proces, który trwa do play-offu i to jest jakby dla nas najważniejsze. Ten wynik, okej, 3 punkty, super, wygraliśmy, ale na pewno są rzeczy, które możemy poprawić, jeszcze trenować i mamy jeszcze bardzo dużo czasu.
Jak ocenisz swój powrót do GKS-u Katowice, bo widać, że masz dużo energii na lodzie i to też przekłada się na twoją grę.
No, ja po prostu cieszę się, że tutaj jestem, tak? Jakby wróciłem, jestem bardzo zadowolony i staram się jakby dać 100% siebie, bo naprawdę lubię i chcę tu być. No.
W niedzielę mecz z Unią, prestiżowe starcie. Na pewno będziemy potrzebowali głośnego wsparcia z trybun.
To na pewno liczymy na kibiców, żeby przyszli na mecz i choć zawsze są, zawsze nas super dopingują i ta atmosfera myślę, że jest najlepsza w Polsce. I będziemy walczyć, tak?